Three, two, one, zero.
Na świecie żyje ponad osiem miliardów ludzi. Każdy z nas jest inny. Różnimy się charakterem, wyglądem, zainteresowaniami i zdolnościami. Każdy z nas funkcjonuje w innym środowisku, miejscu i społeczności. Staramy się nadążyć za wciąż przyspieszającym światem, a ilość obowiązków staje się dla nas przytłaczająca. Martwimy się tym, że gospodarka kuleje, szerzy się korupcja, a pędząca w górę inflacja zabiera nam sens powiek. Słyszymy o protestach, rozruchach i manifestacjach, a media podają, że coraz bliżej wojny. Codziennie widzimy, jak nasz świat się wali i ciągle zadajemy sobie to jedno pytanie. Ile to jeszcze będzie trwało? Jak długo będziemy musieli żyć w niepewności jutra? Ale czy myślałeś kiedyś nad tym, o co chodzi w życiu? Dokąd zmierzasz i jak skończy się twoje życie? Skąd pochodzisz i kim tak naprawdę jesteś? Te pytania nie muszą zostać bez odpowiedzi. Jest ktoś, kto na wszystkie odpowie. Wchodzisz w to?